Cześć dziewczyny, cześć chłopaki, dzisiaj czwartego października, do kin trafiła druga część Jokera, więc zaprezentuję wam tutorial, jak sobie zrobić make-up, zgadnijcie, Jokera. Kupiłem takie oto kredki do twarzy, dałem za nie pięć złotych, nie wiem czy widać, zrobię tak, o. <laughs> Aha, zapomniałem, że jadę na manualu. No idealnie, a oto gry, w których spotkacie Jokera. Przede wszystkim seria Arkham, gdzie głosu Jokerowi udziela Mark Hamill aka Luke Skywalker. Te gry urosły do rangi legendarnych, a w niektórych segmentach możemy sterować samym księciem zbrodni. Jokerem możemy powalczyć w serii Injustice oraz Mortal Kombat jedenaście. Parę miesięcy temu trafił do gry Multiversum, co również uradowało sporo fanów. Jego skórkę oczywiście możemy zakupić w Fortnite. Księciem zbrodni wyżyjemy się solidnie w grze Legion Samobójców Śmierci Lidze Sprawiedliwości, no ale tego tytułu za dużo osób nie lubi. Zmierzyć się z Jokerem możemy w wielu cudownych retro tytułach, chociażby w grach Batman Powrót Jokera z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czy przepięknych przygodach Batmana i Robina z dziewięćdziesiątego czwartego. Chociaż film nie zbiera zbyt pochlebnych recenzji, jeżeli pójdziecie do kina w takim oto make-upie, no to musi się wam spodobać. Miłego seansu.